Lampka wina na rozluźnienie, kieliszek wódki na ból żołądka, odrobina koniaku na ciśnienie i tak można wymieniać bez końca. Co piąty Amerykanin uważa, że umiarkowane picie alkoholu jest dobre dla zdrowia. Nic w tym dziwnego, bo od dawna mówi się o rewelacyjnych właściwościach np. czerwonego wina, które zawiera resweratrol. Poza tym króluje przekonanie, że wszystko w umiarze przecież jest dla ludzi. Pytanie, czy umiarkowane spożywanie alkoholu rzeczywiście nie szkodzi, a wręcz pomaga zachować dobre zdrowie? Czy resweratrol zawarty w winie rzeczywiście wydłuża życie? No i ile kieliszków wina trzeba wypijać, aby odczuwać jego korzystne działanie? Na te pytania odpowiem w tym odcinku. A jeśli jeszcze się nie znamy, cześć, nazywam się Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrem chemii medycznej, a Ty jesteś na kanale Okiem Chemika, na którym rozmawiamy o nauce, zdrowiu, lekach, jedzeniu i szeroko pojętej chemii. Jeśli interesują Cię takie tematy, to subskrybuj ten kanał i zapraszam do oglądania. A patronem tego odcinka jest aplikacja Letyshops, która pozwala oszczędzać pieniądze, robiąc zakupy online. Przyjęło się mówić, że wino to zdrowy alkohol, bo zapobiega chorobom układu krwionośnego, co miałoby tłumaczyć tak zwany francuski paradoks. Chodzi o to, że Francuzi, którzy, jak wiemy, lubują się w piciu wina, rzadziej zapadają na choroby układu krwionośnego, mimo że ich diety nie można nazwać idealną, ponieważ spożywają oni sporo tłuszczów zwierzęcych. Niższy odsetek chorych przypisuje się konsumpcji czerwonego wina z zawartością resweratrolu, który został ogłoszony eliksirem długowieczności. W Stanach Zjednoczonych resweratrol jest jednym z najpopularniejszych składników suplementów diety i jeszcze parę lat temu starano się udowodnić, że ma właściwości antynowotworowe. W The New York Times ukazały się dwa artykuły poświęcone historii kampanii przeprowadzonej przez naukowców z National Institutes of Health i twierdzili oni, że planowane badania kliniczne, do których sfinansowania namówili firmy produkujące alkohol, mają szansę udowodnić, że umiarkowane spożycie alkoholu jest bezpieczne i zmniejsza ryzyko niektórych chorób, w tym nowotworów. Oczywiście skupiono się głównie na resweratrolu, który miałby zwalczać komórki nowotworowe. Jednak ostatecznie te badania nie pozostawiły suchej nitki na jego rzekomych dobroczynnych właściwościach, choć jak pewnie się domyślacie, próbowano dopasować wyniki do tezy o nieszkodliwości alkoholu. Udowodniono, że badania były przeprowadzone nieprawidłowo, czego dowodem było na przykład to, że w badaniach jako ludzie nie pijący alkoholu brały udział osoby, które nigdy alkoholu nie spożywały, ale także takie, które piły alkohol w przeszłości, ale zrezygnowały, na przykład z powodów zdrowotnych.
No i nie trudno się domyślić, że ta druga grupa ludzi nie powinna być uznawana za reprezentantów abstynentów alkoholowych, bo ten alkohol już w przeszłości mógł wpłynąć na ich stan zdrowia. W konsekwencji takie osoby zaniżają średnią zdrowia grupy abstynentów, co prowadzi do wniosków, że alkohol jednak nie jest taki szkodliwy. Jednak gdy z wyników badań wykluczono byłych pijących, okazało się, że alkohol istotnie zwiększa, a nie zmniejsza ryzyko nowotworów, chorób układu pokarmowego, krwionośnego i wielu innych. Nie można wykluczyć, że alkohol może mieć korzystne działanie na niektóre narządy, ale ten korzystny czynnik jest równoważony przez fakt, że alkohol powoduje znacznie więcej innych problemów zdrowotnych, no a także społecznych. Jednoznacznie udowodniono, że alkohol zwiększa ryzyko wystąpienia raka wątrobowo-komórkowego, płaskonabłonkowego, raka okrężnicy i odbytnicy, piersi, żołądka, prostaty, jajnika, macicy, pęcherza moczowego i trzustki. Ogólny bilans zdrowotny spożywania alkoholu nawet w umiarkowanych ilościach jest zawsze ujemny. Nie ma bezpiecznej dawki alkoholu, która nie szkodzi zdrowiu. Alkohol jest neurotoksyczną, rakotwórczą i w dodatku uzależniającą substancją. Więc jeśli pijecie na przykład wino ze względu na korzyści zdrowotne, to popełniacie błąd, bo takich <laughs> korzyści ono po prostu nie przynosi. I zaraz Wam dokładniej opowiem o grubym oszustwie, które spowodowało, że czerwone wino swojego czasu było uznawane za zdrowy alkohol. A to za sprawą jednego z najsłynniejszych badaczy resweratrolu, profesora chirurgii Deepaka Dasa, który ma w swoim dorobku naukowym ponad 150 publikacji naukowych, głównie o resweratrolu. Ten naukowiec zasłynął stwierdzeniem, że czerwone wino jest jak ćwiczenia fizyczne w butelce. No problem w tym, że był oszustem, ale o tym opowiem za chwilę. Jak wspominałam na początku odcinka, patronem tego filmu jest aplikacja Letyshops i chciałabym Wam opowiedzieć, jak ona działa i co dzięki niej możecie zyskać. Przykładowo, chcecie zarezerwować hotel na wakacje na Booking.com. Jeśli zrobicie to za pośrednictwem Letyshops, część zapłaconych pieniędzy wróci na Wasze konto i będziecie mogli je sobie wypłacić na konto bankowe lub PayPal. Tak działa cashback. W dodatku instalując wtyczkę od Letyshops można śledzić, jak zmieniają się ceny. Bo pewnie wiecie, że niektórzy sprzedawcy przed wyprzedażą zawyżają ceny, żeby później zrobić pseudopromocję. Żeby nie dać się oszukać, można śledzić, jak zmieniały się ceny poszczególnych produktów przez ostatnie 30 dni za pomocą właśnie tej wtyczki. W apce znajdziecie ponad 3600 sklepów z cashbackiem i to nie są jakieś takie niszowe marki, ale sklepy, w których założę się, że zdarza Wam się robić zakupy, na przykład Media Express, AliExpress, eObuwie, Modivo, Allegro czy nawet Lidl.
Nawet za pobyt w hotelu możecie odzyskać część zapłaconych pieniędzy, bo Booking.com również jest na liście sklepów z cashbackiem, a w sezonie wakacyjnym założę się, że wielu z Was rezerwuje noclegi właśnie za pośrednictwem tej strony. Ilość zwróconych pieniędzy na Wasze konto wyświetla się o tutaj. No i oczywiście korzystanie z tej apki jest bezpłatne. Dobra, wracamy do czerwonego wina i resweratrolu. Jak już wspominałam wcześniej, profesor chirurgii Deepak Das, mający w swoim dorobku naukowym ponad 150 publikacji naukowych, zaliczył niezłą wpadkę. Na skutek anonimowego donosu jego publikacje przeanalizowano wzdłuż i wszerz. No i okazało się, że wielokrotnie przedstawiał sfabrykowane dane. Dlaczego? No, pan Das robił deala z producentem suplementów diety z resweratrolem, z firmą Longevinex. Ulepszał wyniki, chyba nie muszę tłumaczyć w jakim celu. Jednak opowieści o nieziemskich właściwościach resweratrolu mimo afery wciąż królują przy zakrapianych imprezach, kiedy to trzeba znaleźć wymówkę, aby wypić więcej wina. Wiem, że jest sporo badań, także innych autorów zachwalających resweratrol i nie ulega wątpliwości, że ta substancja rzeczywiście ma działanie antynowotworowe, ale tutaj kłania się jeszcze jeden problem, bo wykazano w badaniach na myszach i na innych małych żyjątkach, że stężenie, które rzeczywiście wykazuje takie prozdrowotne działanie, jest niemożliwe do uzyskania w ludzkim organizmie. Resweratrol jest szybko metabolizowany i aby uzyskać dawkę skuteczną, musielibyśmy wypijać w ciągu dnia około 80 do nawet 100 kieliszków czerwonego wina. Te różnice są wynikiem tego, że różne wina mają różną zawartość resweratrolu. Przypuszczam, że teraz zastanawiacie się, a co z suplementami? Czy za ich pomocą jesteśmy w stanie osiągnąć tak wysokie stężenie resweratrolu w organizmie? Niestety nie i są na to dowody naukowe. Jestem prawie pewna, że gdyby resweratrol rzeczywiście działał w takich stężeniach, jakie jesteśmy w stanie uzyskać, to już dawno byłby lekiem, a nie suplementem diety. Ale żeby zarejestrować coś jako lek, to trzeba przedstawić dowody naukowe na to, że to rzeczywiście leczy. No i tutaj takich dowodów niestety, ale nie znajdziemy. Natomiast suplementy diety to, przypominam, żywność. I tutaj nie trzeba niczego udowadniać. Wystarczy zadeklarować, a czy ktoś to sprawdzi, no to już jest inna bajka. Jest kilka informacji ze świata. Szacuje się, że rocznie alkohol zabija około 100 tysięcy Amerykanów. Założenia dietetyczne w USA na lata 2015-2020, które wcześniej łączyły umiarkowane spożycie alkoholu ze zmniejszonym ryzykiem wystąpienia chorób układu krwionośnego, już takiej opinii nie zawierają. Alkohol jest najczęstszą stosowaną używką i przebija tytoń oraz narkotyki i w dodatku jest legalny w większości krajów na świecie.
Sytuacji oczywiście nie poprawiają fake newsy o korzyściach zdrowotnych płynących ze spożywania w umiarkowanych ilościach alkoholu i dlatego mam nadzieję, że tym filmem choć odrobinę z tymi nieprawdziwymi informacjami się rozprawiłam. Jak to się mówi? Wszystko jest dla ludzi, więc raz na jakiś czas lampka wina czy nawet kieliszek koniaku większej krzywdy wam nie zrobi. Jednak picie alkoholu dla zdrowia można wsadzić między bajki. Alkohol pod żadną postacią nie jest zdrowy, nawet osławione czerwone wino. Pewnie niektórzy teraz są oburzeni, że już wszystko na tym świecie jest niezdrowe i ze wszystkim tak trzeba mocno uważać. A ja odpowiem na to jednym zdaniem. Ogólnie życie grozi śmiercią. I tak sobie myślę, że może wcale nie zawrotna długość życia, ale bardziej jakość tego życia jest ważniejsza. No i oczywiście dla każdego to znaczy co innego. Dla mnie na przykład dobra jakość życia to między innymi życie w zdrowiu, takie bez fizycznego cierpienia. Dlatego ja staram się dbać o to zdrowie i dzielę się z wami tą wiedzą. I z tym zostawiam Was do kolejnego odcinka. W opisie filmu oczywiście czekają na Was linki do aplikacji Letyshops oraz do wtyczki i zachęcam do jej wypróbowania już jako ponadroczna, zadowolona użytkowniczka. A ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu.
Galileusz dokonał największych osiągnięć, pijąc wino. Skąd wiesz? Był Włochem, to logiczny wniosek.
Do zobaczenia, cześć!